Pasą sami siebie. Nauczanie domowe. siedemnastego sierpnia. Księga proroka Ezechiela, rozdział trzydziesty czwarty, wersety od pierwszego do jedenastego. Pan skierował do mnie te słowa. Synu człowieczy, prorokuj o pasterzach Izraela, prorokuj i powiedz im, pasterzom. Tak mówi Pan Bóg. Biada pasterzom Izraela, którzy sami siebie pasą. Czyż pasterze nie powinni paść owiec? Nakarmiliście się mlekiem, odzialiście się wełną, zabiliście tłuste zwierzęta, jednakże owiec nie paśliście. Słabej nie wzmacnialiście, o zdrowie chorej nie dbaliście, skaleczonej nie opatrywaliście, zabłąkanej nie sprowadzaliście z powrotem, zagubionej nie odszukiwaliście, a z przemocą i z okrucieństwem obchodziliście się z nimi. Rozproszyły się owce moje, bo nie miały pasterza i stały się żerem wszelkiego dzikiego zwierza. Rozproszyły się, błądzą moje owce po wszystkich górach i po wszelkiej wyżynie. I po całej krainie były owce moje rozproszone, a nikt się o nie nie pytał i nikt ich nie szukał. Dlatego wy, pasterze, słuchajcie słowa Pańskiego. Na moje życie, mówi Pan Bóg, ponieważ owce moje stały się łupem i owce moje służyły za żer wszelkiemu dzikiemu zwierzęciu, bo nie było pasterza, pasterze zaś nie szukali owiec moich, bo pasterze sami siebie paśli, a nie paśli moich owiec, dlatego wy, pasterze, słuchajcie słowa Pańskiego. Tak mówi Pan Bóg. Oto jestem przeciw pasterzom, z ich ręki zażądam moich owiec, położę kres ich pasterzowaniu, a pasterze nie będą paść samych siebie. Wyrwę moje owce z ich paszczy, nie będą już one służyć im za żer. Albowiem tak mówi Pan Bóg. Oto ja sam będę szukał moich owiec i będę sprawował nad nimi pieczę. Każdemu, kto przyjął święcenia kapłańskie, Chrystus daje udział w swojej władzy kapłańskiej, pasterskiej i prorockiej. Nie pomijając dwóch pozostałych, skupimy się dzisiaj na pasterskiej, bo do niej odnosi się proroctwo Ezechiela. Przypomnijmy, należącego do rodu kapłańskiego. Biada pasterzom, którzy sami siebie pasą. Kilkukrotnie jest to powtórzone w tym krótkim fragmencie. Nie mówi zatem prorok o wszystkich pasterzach. Nie mówi o wszystkich duchownych, tylko o tych, których to dotyczy. Jak ich można rozpoznać? Po pierwsze, nie chcą paść owiec.
Powinni to robić, ale wolą robić wszystko inne. Nie ocenia się tych innych czynności, czy one są piękne, czy brzydkie, czy dobre, czy złe. Chodzi tylko o to, że ci pasterze nie chcą paść owiec. Robią inne rzeczy, ale tej nie. Po drugie, ci pasterze nie traktują owiec jako swoje, nie utożsamiają się z tymi owcami. Po czym to znowu można poznać? Po tym, że źle mówią o owcach. Można by to dzisiaj przełożyć na taki język narzekania: o, owce nie chodzą do kościoła, owce nie przestrzegają przykazań, owce nie przekazują wiary swoim dzieciom. Ujawniana jest wada owiec nie po to, by je poprawić. A gdy patrzymy na słowo, które Ezechiel wypowiada, to zarzut jest następujący. Słabej nie wzmacnialiście. Słowo Boże nie przeczy, że owce są słabe, ale chodzi o to, że ten, który jest pasterzem, rozumie, że jego zadaniem jest wzmacniać słabą owcę. Chorej nie pielęgnowaliście, skaleczonej nie opatrywaliście, zbłąkanej nie sprowadzaliście z powrotem, zagubionej nie odszukiwaliście. Słowo Boże nie przeczy, że owce są chore, skaleczone, błądzą, gubią się, ale wskazują na pasterza, który powinien się tym zająć. Widzimy więc, że prorok głosi słowo do osób, które wzięły godność pasterską, a nie podejmują obowiązków pasterza. Jeszcze raz dodajmy, nie chodzi o to, że te osoby podjęły obowiązki liturga, czyli sprawują liturgię. Nie chodzi o to, że te osoby podjęły posługę królewską, czyli na przykład budują coś dla kościoła. Chodzi o to, że prorok zadaje pytanie, czyż pasterze nie powinni paść owiec? W konkretach pasterze powinni pachnieć owcami, jak to dzisiaj czasem słyszymy. Co się dzieje? Bóg wypowiada straszne słowa dla niepasterskich pasterzy. Bóg staje przeciwko nim, ale też wypowiada błogosławione słowa dla owiec. Bóg sam zatroszczy się o nie. Zadanie dla ciebie na dziś. Pomódl się dzisiaj za księdza, którego pasterzowanie ci się nie podoba, by się nawracał, ale nie według twoich oczekiwań, tylko według oczekiwań Bożych. Niech w tej modlitwie błogosławi ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.